Tanie coinsy, link w opisie, polecam. Siemanko, z tej strony Przemas, witam was w kolejnym odcinku z otwierania paczek. Otworzymy za równo sto tysięcy. No bo niestety coinsów brak. W pierwszej paczce mamy Hulka. Coinsów brak, aczkolwiek mm, po serii Draft and Build będę mógł sprzedać Di Natale. On tam koło miliona chyba kosztował. Yy, także hasu, hajsu będzie więcej. Mm, a także skład mój sprzedam i zrobię jakiś tańszy e, lub jakiś srebrny może, nie wiem, już końcówka FIFA, także FIFA czternaście, także jakieś nowe składy sobie porobię. No dobra, my to otwieramy, może coś jeszcze wpadnie. Yy, z tego co wiem, z tego co się domyślam, dzisiaj chyba paczki po sto ka będą. Nie wiem, nie wiem czy na sto procent, no ale powinny być, jak mm, przedwczoraj były po pięćdziesiąt, to przeważnie później dają po sto. Tak zawsze było, jak były tocy. No ale okej, no my tutaj otwieramy. Liczymy na coś dobrego. Tak to zawsze mówię, że na nic dobrego nie liczę, ale tutaj no liczę, żeby hajsu trochę więcej było. Yy, jeszcze co by tutaj wam takiego powiedzieć. Yy, na kanale będzie codziennie jeden odcinek. Jak może nie być, to wtedy mi coś wypadnie, ale to nie powinno się zdarzać. No wiecie, teraz szkoła i tak dalej, to, to więcej odcinków chyba nie dam rady wrzucić w jednym dniu. No, aczkolwiek no zobaczymy. Zobaczymy jak to będzie. No tutaj David Luiz. Dalej Alaba. I bum. Słabo. Słaba paczka. Yoshida. W ogóle taki plan zrypany mam. O, cztery tysiące końców. Taki plan zrypany wszystkie dni prawie do piętnastej. Tam z kawałkiem poza, poza piątkiem. Piątek to lightowo do dwunastej. I codziennie osiem godzin. Masakra jest. Już pierwszy dzień ledwo dałem radę. Mówię, trzeba szybko iść. E, trzeba biec do domu. Nagrać jakiś odcinek. Już nam sprawdziany zapowie-, zapowiedzieli z poprzedniej klasy, jakaś tam powtórka, jeny. Przerąbane trochę.
No tam uczyć się można, nie trzeba. Coś tam się zapamięta z lekcji. Tu się trochę ściągnie i jakoś ujdzie. Nowy poziom mamy, o proszę. Wow, siedemdziesiąty pierwszy. No my otwieramy i nic nie wpada. Ostatnia paczka plus, plus ta darmowa. Bum. Słaba paczka. I ostatnia darmowa. I bum. Leno. Nie, niestety. Niestety nic z tym otwieraniu paczek nie trafiliśmy. Jeśli się podobało, łapeczka w górę. Na razie.